Więc hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku z Czołgopedii na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was powtórkę na lwie. Jest to 8. czołg premium do kupna w drzewku. I też poradnik, taki mini poradnik, jak zarabiać kredyty. A więc zapraszam. Więc pierwszą rzeczą, którą powinniście wiedzieć o zarabianiu kredytów, jest to, że żeby efektywnie zarabiać, potrzebujemy czołg premium. Najlepiej taki 8 tieru. Później Wam jeszcze przedstawię tabelkę najlepiej zarabiających premek. Więc chcemy sobie kupić takiego lwa. Możemy go albo wylosować tutaj z tego pojemnika olbrzymiego, odnawia się on co 7 godzin, albo go kupujemy sobie za golda, albo tutaj możemy go sobie kupić w czołgach. Wtedy kosztuje około 100 zł, bo jeżeli tutaj mamy specjalne oferty, to możemy akurat się zmieścić w tych 100 zł. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, to może do mnie napisać w komentarzu, to mu pokażę jak to zrobić. Ja już tego nie mam, bo wykorzystałem tę ofertę. A więc tak. No i to jest pierwsza rzecz, którą musicie wiedzieć. Widzimy się. No dobra, więc mamy już sobie, zakupiliśmy takiego lwa. No i teraz co dalej? No to tak, żeby nie tracić za dużo kredytów w czasie bitwy, to możemy spokojnie sobie zrezygnować tutaj z zestawu naprawczego, z apteczki, na co na pewno adrenaliny, ponieważ ona kosztuje aż 6000 za jedno użycie. Wystarczy nam spokojnie taka wielozadaniowy zestaw naprawczy, ponieważ może on nam ugasić czołg, uleczyć załoganta albo naprawić coś. Z zapasów, no to tutaj ja mam tak na bogato, ale spokojnie możemy z czekolady zrezygnować, sobie kupić tańszą wersję, już mamy 5000 zaoszczędzonych. Tutaj ważna kwestia, amunicja. W amunicji radzę Wam zrezygnować z golda, ponieważ tutaj aż 10 tysięcy płacimy za 3 pociski, więc sobie możemy wziąć 2 pociski, żeby mieć już tam na jakieś wszelkie wypadki, 2 hajki, ponieważ one tam akurat są tanie. No i zastosuj. No dobra, teraz wyposażenie. Wyposażenie to jest coś, za co płacimy raz i później nie musimy za to płacić. A ja Wam najbardziej polecam tylko sobie tutaj tą pierwszą w lewym górnym rogu komorę odblokować, to nam przyspiesza przeładowanie, to jest naprawdę pomocne. W wyglądzie, no jako iż jest to czołg ciężki, to możemy sobie spokojnie zrezygnować tutaj z kamuflażu. Ja go miałem, żeby fajnie wyglądał, bo ja jakoś super nie potrzebuję. No i takim czołgiem możemy sobie już spokojnie wejść do bitwy. Kolejną kwestią są doładowania kredytów. Możemy znaleźć takie o klasie rzadkiej, niebieskiej i fioletowej. Odpowiednio standardowe, rzadkie i epickie. Oczywiście epickie dodają nam najwięcej kredytów i one zwiększają liczbę zdobywanych kredytów w każdej bitwie od 10 tysięcy do 550 tysięcy.
No i jeżeli mamy na przykład takie tutaj 3 doładowania rzadkie, to możemy je połączyć w jedno epickie. Ja wam radzę tak robić, ponieważ dzięki temu dużo szybciej będziecie zarabiać. Więc jak już mamy sobie to, wchodzimy tutaj do ładowania i możemy sobie wybrać. Ja mam akurat po jednym, bo ostatnio dużo grałem na tym. A więc to by było, no i jeszcze, no i to by było na tyle z tego. Ostatnią rzeczą, która może pomagać w zarabianiu kredytów, jest konto premium. Możemy je sobie tutaj spokojnie nabyć. Jeden dzień kosztuje 250 zł. No i dzięki temu możemy sobie dużo bardziej mamy zwiększone bonusy do zarabiania. No i to by było na tyle w tym mini poradniku. Widzimy się już w bitewce. A więc witajcie, też mam przygotowaną bitewkę, jest ona w moim wykonaniu. Nie jest może jakaś epicka, ale wpadła emeczka. Jest to bitwa na czołgu Löwe 8 tieru, czyli tej premce, którą wam najbardziej chyba polecam do zarabiania. No i tak, w czasie trwania bitwy przedstawię wam tutaj jeszcze taką tabelę. No i ta tabela, tutaj przepraszam, miałem jakiegoś laga chyba w czasie tej bitwy. No i tak, ta tabela wam przedstawi najlepiej zarabiające czołgi. Są tam głównie czołgi takie, które można nabyć w drzewku, ale niektóre są to czołgi eventowe, więc nimi się nie sugerujcie, bo i tak nie będziecie mieli jak ich zdobyć za bardzo. Tutaj już widzimy sobie jadę. Chciałem zająć taką trochę mniej standardową pozycję w środku miasta. No i tutaj mamy już Challengera, KW4 wyspotowaną. Więc tutaj się spokojnie wychylam. Trafiam raz Challengera. Tutaj od środka tyłu też mam, ale oni nie będą być. Tutaj już sojusznicy dobijają tego Challengera. Ale nam też zabijają czołga, no i jadę na KW4, która tutaj totalnie nie ogarnia, co się dzieje. Wyrywa raz, uszkadza jej działo krytycznie, znaczy wieżę. Tutaj wjeżdżam sobie, ale w tym samym czasie od boku, no właśnie, tutaj dwa niszczyciele stały i wyrwałem niestety za 400. Więc tutaj sobie do niej strzelam. Chciałem ją olać, bo nie chciałem tracić pocisków, ale ona tutaj jednak się lekko chciałem skontować. Myślałem, że mnie oleje. I teraz tutaj side scrapa malutkiego robię, teraz trochę za mocno, ale te niszczyciele się schowały, więc sobie podjeżdżam od drugiej strony budynku. Szybciutko, bo tutaj miałem nadzieję, że ten RHM będzie uciekał. Tak jest, tutaj go dorwałem, wyrwał ode mnie raz.
No i tutaj już trochę szczęścia miałem, bo w ostatniej chwili go trafiłem. No jakoś go dobiję. Teraz przydałoby się tą J-Panterkę zdjąć. Tutaj widzicie, nie chciałem marnować golda, no bo się pięknie bokiem obróciła i już spokojnie sobie obiłem. Tutaj się lekko skontowałem, panterka się odbiła ode mnie, no tutaj nie wyszło za bardzo. Ale spokojnie sobie na nią wyjeżdżam. Tutaj nie ma jak nie przebić, bo jej tylko wieżę pokazuję. No i właśnie, w tym momencie możemy sobie też trochę powiedzieć o statystykach tego czołgu, ponieważ już lekko się zwolniło tempo bitwy. No i tak, czołg ma bardzo szybkie przeładowanie, jak na Heavika, 8,5 sekundy. Bije po tak mniej więcej 300, już dokładnie nie pamiętam. No i to by było tyle z działa. Działo jest bardzo celne. Nie pamiętam już kompletnie, ile wynosi jego czas przeładowania, ale wiem, że jest celne. No i tak, tutaj już widzimy sobie, ale niestety nie weszło na no nie widziałem tego czołgu, więc nie weszło. Tutaj ktoś nam podpowiada na czacie. Ja trochę się stopuję. No i tak, kolejna rzecz, którą możemy sobie powiedzieć o tym czołgu, no to jego pancerz. Generalnie jest bardzo dobry, z przodu wieży nie przebijemy. Jedynym jego wadą jest to, że ma bardzo dziwnie zrobioną przednią płytę i jest dolna i górna. Ale jedyne miejsce, w które da się przebić, no to jest właśnie to łączenie. Tutaj nie weszło niestety łączenie między tymi dwoma płytami. Bardzo łatwo w nie wchodzi, no i to jest taki największy mankament. No i tutaj już kończy Isa. Tutaj bijemy raz T69. No, sojusznik nam tu jedzie pomóc. IS-6 kapuje najprawdopodobniej. Tutaj nie trafiam niestety. Tutaj mój kolega z teamu chyba w gąskę za 0, nie wiem co on zrobił. No i tutaj się zatrzymałem i do niego zacząłem na czacie pisać, bo bardzo dobra bitewka, akurat takie potrzebowałem do odcinka, żeby dał mi damage'a z niego. Wiem, że tak trochę niesportowo, że tak powiem, no ale też sobie już na niego wyjeżdżam i go bijemy. No tutaj tak trochę głupia sytuacja, bo on się zaczął na mnie odwracać. Jakoś się tak dziwnie skontował. Przebił mnie, bo tutaj w bok. No i tutaj już się przez chwilę nadbałem, że może mnie zabić. A ja sobie na spokojnie tutaj go dobijam.
No. Bardzo dobra bitewka. 4 fragi, 4,5 tysiąca damage'a. Wpadła MK. Najlepszy w drużynie. Tutaj szczegóły, no to tak, statystyki tutaj ominiemy, to też ominiemy, no i kredyty, czyli najważniejsze. Łącznie zdobyliśmy 105 tysięcy kredytów. Z doładowaniem dodało nam 27 tysięcy. Naprawa pojazdu nam odjęła 4 tysiące, uzupełnienie amunicji nam odjęło najwięcej 21 tysięcy. Uzupełnienie sprzętu eksploatacyjnego nic, ponieważ w ogóle nic tu nie używałem w tej bitwie. Uzupełnienie zapasów 11 tysięcy i kamuflażu 2,2, no tak mniej więcej. To więc na czysto wyszliśmy prawie 100 tysięcy. Bardzo dobra bitewka, no i nic. To by było na tyle w tym odcinku Czołgopedii. Nara, widzimy się w kolejnym.
Yeah.